Jak ja mam spłacić niby ten dług? Chłopaki z działek. Występują. Reżyseria.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тірям, тірям, пом, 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 тірярі-ра-та-там. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а
Kurde faja, ale dłużyło mi się te pół roku. Skąd niby mogłem wiedzieć, że ten samochód miał kamerkę? Pożyczyłem aby sobie radio z tej bryki. Radia powinny być za darmo, do kitu.
Ryszard nigdy nie stronił rozumem, szczególnie jeżeli chodzi o szybkie robótki. Dureń próbował zajebać radio w ciągu dnia, do tego nagrywała go kamera. No i tak to się skończyło, moi drodzy. Zapuszkowali go na pół roku.
Co tutaj robią te kamery? Ryszard jak chce tutaj mieszkać, musi zapłacić zaległy czynsz za pół roku. To jest aż tysiąc pięćset złotych.
Ta stara wiedźma chyba ocipiała. Skąd mam jej niby ogarnąć półtora kawałka? Do reszty ją kurde faja pojebało.
Barbaro, może jest coś, co możemy do ciebie zrobić. Rychu nie odda ci przecież tyle kasy.
Hmm, no nie wiem, może by coś się znalazło, Julianie. Ale nie anuluję mu przecież tego długu.
To rozłóż mu na raty, a my zrobimy, co sobie tam wymarzysz.
No dobra, na taki układ mogę się umówić, ale najpierw zrobicie płot. Tam na wschodnim skrzydle nie ma go w ogóle.
A z czego mamy go zrobić? Z rękawicy, czy jak, bo nie wiem.
A no tak, masz rację, Julianie. Koło bąbla macie deski na paletach. Leżą tam już jakiś czas. Możecie śmiało je wykorzystać. Dobra, to jak już wszystko wiemy, to ja uciekam. Mam pełne ręce roboty.
I co, załatwiłeś coś z tą starą wiedźmą?
To załatwiłem, że ciebie nie wykopię i będziesz musiał się wziąć za robotę.
Kurde faja, a co mam niby robić? Przecież wiesz, że aby mam gimnazjum skończone.
Do tego nie potrzebujesz jakiejś kwalifikacji. Po prostu będziemy robić płot.
A z czego?
A kurwa z desek!
Dobra, dobra, zluzuj majty, się tylko pytam.
Koło bąbla mamy towar na ten płot. Ja zaraz zadzwonię do majstra, żeby to przewieźć. Muszę iść coś załatwić, później do was dołączę.
No co tam?
No siema, Biker, mam sprawę taką.
Nawijaj.
Weźmiesz papajka i przewieziesz mi deski helką, później się jakoś rozliczymy.
Dobra, wszystko wiem. Za trzydzieści minut jestem.
Trzydzieści minut później.
Kurde faja, ciebie to się tutaj nie spodziewałem.
Powiedz mi lepiej, gdzie jest Julek.
Poszedł się chyba złamać, nie wiem. Dobra, weź tam cofnij.
Ja to tam Julkowi zawsze pomogę. Jak jest potrzebny, to zawsze się zjawi. Jak miałem pyry czy snopki do zbierania, to zadzwoniłem i był. Ogólnie to byłem w szoku, jak po tych barakach z kamerami lataliście, ale Julek wspominał, że kręcicie jakiś film czy coś. A Rycha to ni chuja nie lubię. Zawsze nie dość, że Nygus patrzy w chuja ciąć, to jeszcze mnie swajek opala.
Biker szluga raz.
A nie masz swoich?
Dawaj szluga i nie dyskutuj. Jak już tu jesteś, to załadujemy te deski, bo sam tego jebał nie będę, kurde faja.
Weź się ogarnij. Pomogę ci, ale później Tatrę stawiasz.
Dobra, mamy zrobić płot czy coś takiego, taki elegancki.
Dobra, weź nie pierdol, tylko powiedz, kiedy Julian przyjdzie.
Za chwilę pewnie przyjdzie, nie gorączkuj się tak.
Nie gorączkuję się, tylko z nim robiłem interesy, a nie z tobą.
To tak jakbyś ze mną dobijał interes. W końcu jestem jego partnerem biznesowym.
Chyba pajacem, jak ty nie umiesz tabliczki mnożenia, gościu.
Dobra, nie mądruj się, tylko pokaż mi, jak tym jechać.
Rychu, nie lataj.
Kurde faja, to nie jedzie.
Bo to nie automat, tutaj biegi się wrzuca przy głupie.
Jakie kurde biegi? Co to ma być niby?
Ta wajcha pod twoimi małymi jajkami. Zaraz mi skrzynię rozjebiesz. Sprzęgło w duś, kretynie.
Kurde faja, tą wajchą nie da się w ogóle teraz ruszyć.
Zakleszczyłeś skrzynię. Taki mądry byłeś. Pchosz się tam, gdzie nie możesz.
A idź pan z takimi czarami. Jakieś biegi, co to ma być w ogóle?
Wypierdalaj z ciągnika, ja to naprawię. Nadajesz się tylko do hodowli jedwabników.
Powiedz mi, co mam robić, to ja to zrobię. I przestań gwiazdorzyć.
To nie na twoją głowę, nie ogarniesz tego.
Dobra, niech ci będzie.
Patera, jak to się robi? Pytanie i odpowiedź.
I co tam, panowie?
A kurde faja, daj spokój, trzeba wziąć się za robotę.
Julek, weź go ogarnij, z nim nie da się pracować. To jest głupsze, jak ustawa przewiduje.
Dobra, koniec zabawy, bierzemy się w końcu za płot, bo do jutra tego nie zrobimy.
Dobra, ale jeszcze dwa transporty trzeba przewieźć.
Damy radę.
Dobrze, że jest ten biker, bo byśmy chyba na taczce wozili te duże belki.
Chciałbym mieć tyle chęci do roboty, co on.
Szybko to załadujemy, bo chciałem do dwudziestej to skończyć.
Osiem godzin później.
Mamy problem. Zabrakło nam towaru.
Ta stara wiedźma przyjebie się na pewno.
Ja i tak zaraz uciekam, muszę krowę odpaść.
To jesteśmy w kropce.
Jeszcze do wiewióra trzeba zajrzeć, może wam coś podpowie. Na pewno będzie chciał w karty grać, na przykład w chuja.
W co grać?
W chuja.
O, w chuja? A jak się w to gra?
Normalnie kartami.
Tyle to też wiem, kurde faja. Chodzi mi o zasady.
No za każdym razem jak przegrywasz, dostajesz literkę. Aż uzbierasz chuj i wtedy jesteś chujem.
Bez sensu.
Koniec tej rozmowy o chujach. Zaraz zajrzymy do niego. A z tobą, Biker, rozliczę się jutro. Wielkie dzięki. No i pojechał. Muszę mu później jaką kasę odpalić i flaszkę do tego. Bez niego byśmy nie dali rady.
A kto to w ogóle jest ten wiewiór?
A taki jeden Chińczyk, zobaczysz zresztą.
O kurde faja! Julek, światła włącz.
A witam panów, co was tutaj sprowadza?
Biker powiedział, że może pan nam ogarnąć tak z trzydzieści metrów płotu.
Bikerowi to nie ma co wierzyć. Możemy jedynie pograć w karty, jak chcecie.
W karty? No dobra, ale my gramy zawsze o coś. Na przykład o samochód.
Rychu, co ty robisz?
Julian, cicho, robię interesy. Jak pan wygra, to damy panu naszego pick-upa. A jak my wygramy, to bierzemy busa.
To jest mój pick-up.
Dobra, Julian, cicho.
Za tego trupa? Ja mam inną propozycję. Jak ja wygram, to biorę pick-upa. A jak wy wygracie, to możecie pożyczać busa, kiedy chcecie. Stoi?
Stoi!
Rychu!
Nie bój żaby, Julian. Mam asa w rękawie.
Tylko kamer nie wpuszczam do środka.
No okej.
Mam plan, Julian, mam plan.
Aż się boję jaki. Postawiłeś w końcu mojego pick-upa. Jak go przegrasz, to cię utopię w tym jeziorze.
Ja mam dosłownie asa w rękawie, no i kilka innych kart. Ten bus może nam się przydać. Może nie dostaniemy go na własność, ale to może nawet lepiej, bo nie będziemy musieli go opłacać i w razie przypału to miśki do wiewióra przyjdą.
To może nie jest takie głupie i chyba wiem, jak już zorganizujemy ten pieprzony płot.
Dobra, panie Cinciąg, rozdawaj te karty.
Mam na imię Cianczeng.
Jeden pies.
Chwilę później.
Jak ty to? No dobra, słowo. Słowem się rzekło. Możecie brać busa, kiedy chcecie.
Mamy po prostu talent do gry w karty.
Nie wątpię.
Gdzieś w Polsce.
Odbiór, ty Julian. Skąd wytrzasnąłeś walkie-talkie?
A od bratanka pożyczyłem.
To jaki jest plan ogólnie?
Musimy poszukać odpowiedni płot i załadować go na pakę.
A, to po to te kątówki. Może ten na prawo?
Nie za duży ruch. Dobra, jedziemy w prawo.
Może ten?
Ten nie. Jest zbyt przy drodze i do tego wymurowany.
Kurde faja, do jutra nie znajdziemy odpowiedniego płotu.
Ten będzie dobry.
No dobra, to idę po kątówki. Masz tą kątówkę i działamy.
Trzymaj ten płot, a ja tnę.
Dobra, starczy nam tego ogrodzenia.
To zbieramy się. Ładujcie kamery na pakę i jedziemy.
Dobra, to ja już jadę. Spotkamy się na miejscu.
Okej, bez odbioru. Dobra, to lecimy do chaty. Jutro założymy ten płot. Brak paliwa. Kurde, faja, gorzej być nie mogło.
Subskrybuj nasz kanał i czekaj na więcej. Opracowano na zlecenie Widowiskowo Play.